Proszę!
Dzień dobry.
Dzień dobry. Słucham pana.
Ja w sprawie pracy.
Jakiej pracy?
W sprawie pracy, no, na tryskaczówce.
Oj, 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 oj. Nazwisko pana.
Kaczmarski Paweł.
Dobrze, dobrze, sprawdzę, czy pan jest na liście. No jest pan, odhaczył, wie pan, dziękuję. Co pan potrafi?
Wszystko.
Co to jest?
Mówka.
Korek! Korku. Dobra, przejdziesz, nadajesz się.
Dobra. A od kiedy zaczynam pracę?
No nie wiem, no kiedy pan chce, no. To wszystko.
Ja bym chciał jak najszybciej.
Nie wiem, zaraz przyjdzie dyrektor z działu technicznych.
A gdzie on?
Karni! Ja zaraz trzeba czekać na kierownika budowy.
Aha.
No widzi pan, no jest.
A jest taka praca, że będzie się cały czas robiło?
Mhm.
A jakie są zarobki?
Jasne. No, <laughs> zależy od kwalifikacji pana, no. Co pan potrafi, no.
No mówię panu wszystko.
No to pan będzie wszystko zarabiał, pan będzie po prostu, no.
<laughs> Jak wszystko?
Normalnie, no.
Czyli ile? Ile ja na godzinę?
No sześć pięćdziesiąt na razie, tak?
U, mało trochę, nie?
No ale no to wie pan, no to nie jest tak hop siup.
Aha. No dobrze, to czyli... A gdzie będę pracował?
Gdzie? Wszędzie.
W całej Polsce?
Tak, tak.
Mhm. Bo ja robiłem u takiego Roberta Nowakowskiego.
Aha.
Wie pan, kto to jest?
Wiem, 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 wiem.
Wie pan.
Pracuje pan, no tak, pracował kiedyś dla nas, tak.
Pracował <laughs> dla, dla pana. Ja, no i on mnie zwolnił.
To co pan? Nie nadawał się pan do roboty?
Nie, nie. Jakoś się nie dogadywaliśmy.
A, niedobrze.
No i chciałbym zmienić pracę.
No dobra, no. To będzie trochę kosztowało, żebym pana przyjął od razu.
A co pan tutaj ma?
A, to są nagrody, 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 pajacyki, tak, pajacyk.
Za co taki pajacyk?
Za pajaca roku.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Ja pierdolę, człowieku.
Gdzie, gdzie ten dyrektor jest?
No idzie.
Nie, wie pan, nie mam trochę czasu. A C V dostaliście na maila?
Tak, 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 tak. Komputer nie działa, to jest zatrapa.
<laughs>
No ja rozumiem pan. <laughs> Niestety.
Ja pierdolę. No dobra.
A jak pan będzie wychodzić, to niech pan wyniesie kubek. Od czegoś trzeba zacząć, tak? Halo, co jest? No dochodź to na chwilę, bo mam tego. Przeciek jest!
Nie wykrzycz mu tak.
No chodź! No.
I to dyrektor?
Tak, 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 tak. Kierownik.
A, kierownik.
Dział techniczny.
A co by ci mnie <laughs> pytał o co?
Tak, tak, tak.
O co?
No nie wiem jeszcze nie.
Dobra, zostawię pana tam na dwudziestego pierwszego. Z idzie pan po kruniówkę.
Aha. A jak wypłata właśnie? Jakiego dnia są wypłaty?
Nie ma tu wypłaty, robisz charytatywnie przez pierwszy miesiąc.
No, a później?
Później no sześć pięćdziesiąt, tak jak mówiłem.
No tak, jakiego dnia są wypłaty w miesiącu?
No dziesiątego, no każdego pierwszego, dziesiątego miesiąca.
Pierwszego? Hmm, bo u Nowakowskiego miałem piętnastego.
A tu będziesz miał trzydziestego siódmego.
<laughs> Przyjęło się pan.
Dobra, zapiszę pana w notesie.
No tak, no niech pan zapisze tam, że przyjdę. To od kiedy mam w ogóle iść, przyjść do pracy?
Od jutra.
Od jutra? Na którą godzinę?
Nie wiem jeszcze.
Mhm. I, i ilu tam będzie robiło ludzi z nami?
Nie, pan, pan sam będzie robił na razie.
Sam będę robił?
Tak, tak, tak.
Gdzie jadę gdzieś? Dostanę jakieś auto, coś?
Rower.
Rowerem będę jeździł?
Tak, no tak. My u nas w firmie prowadzimy zdrowy tryb życia, tak?
No. Mhm.
Siłownia, kreatyna, takie rzeczy.
O, no, no, pasuje. Dużo roboty nie ma. Nie będę tam.
Nie, trzy cztery godziny.
Dziennie?
Tak, dwanaście wpisujemy.
A, no to fajnie. To mi się podoba. No gdzie ten?
No nie mam go już, Maty nie ma jeszcze.
Ten pajac. To widzę, że dwóch pajacy jakiś macie w firmie.
Tak, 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 wszystko pajac roku został, tak.
Pajac roku.
No kurwa tam jeszcze dzwonił. Ja pierdolę, dobra, wyłączysz to.